Witajcie. Fajnie było wziąć udział w akcji Hot 16 Challenge 2. Jej celem było zebranie miliona złotych na walkę z koronawirusem. Udało zebrać się ponad 3,5 miliona złotych, także bardzo fajnie, bardzo się cieszę z tego powodu. Postanowiłem też pójść za ciosem i po 16 wersetach opublikować nowy utwór, taki pełnowymiarowy utwór. Za chwilę go usłyszycie. On jest zatytułowany Znana i kochana. Ten utwór dedykuję najcudowniejszej kobiecie we wszechświecie, Maryi. Jeżeli też chcecie, żeby ona była bardziej znana i kochana, to pomóżcie nam wykończyć kaplicę tutaj na ziemi Maryi w Sławienku. Teraz zbieramy pieniądze na izolację poddasza i montaż sufitu. Potrzebujemy około 20 tysięcy złotych. Dlatego nominuję wszystkich, którzy mnie teraz oglądacie i będziecie słuchać tego utworu, abyście wpłacili pieniądze na ten cel, na tą zbiórkę. Link do zrzutki znajdziecie w opisie do tego filmu, tam też bezpośredni numer konta naszego stowarzyszenia. Gorąco, gorąco zachęcam, zapraszam i polecam. Dzisiaj opcja poleć, wiesz, był taki koleś, święty Ludwik Maria. Jutro cała gwardia poświęci się jak on i powie diable won. To armia Maryi zwycięża w tej chwili. Po co jest to brzmienie? Jezus ma pragnienie, znana i kochana ma być jego mama. Ona jest ratunkiem, ochrania przed smutkiem, wyleczy depresję, zmiażdży każdą bestię, zdejmij z oczu klapki, potrzebujesz matki, żołnierze do boju, królowa pokoju, prosi o różaniec, jej syn pomazaniec, chce cię dzisiaj zbawić, nie daj duszy zabić, posłuchaj kolego, nikt ci nie da tego, co daje Maryja, w jej ramionach siła, słuchaj koleżanko, czyją jesteś fanką, Maria pełna łaski, czeka na oklaski.
Niech będzie znana i kochana nasza święta mama. Niech będzie bardziej znana Maryja, nasza święta mama.
Nie daj się nałogom, nie daj swoim wrogom, uznaj to za śmieci, wyznaj na spowiedzi. Jezus moim Panem, jestem Jego fanem, przyszedł przez Maryję, czekam na tę chwilę.
Kiedy znów przybędzie, radość wielka będzie, serce choć zranione, będzie wywyższone. Otwarte serducha, chcą świętego ducha, oblubieńca matki, potrzebują dziadki, potrzebna posługa, niech się dzieją cuda, niech kapłani wierzą, niech się święci cieszą. Czas jest bardzo krótki, nie wypadnij z łódki, jest nią Kościół Święty, będziesz uśmiechnięty, gdy wytrwasz do końca i nie zgubisz słońca. A ty bądź księżycem, bądź słońca odbiciem, pod płaszczem Maryi, na zawsze ukryty, wszystko będzie okej, bo jestem cały jej.
Niech będzie znana i kochana nasza święta mama. Niech będzie bardziej znana Maryja. Nasza święta mama, bardziej znana i kochana. Nasza święta mama i kochana Maryja. Święta mama.